Karol, proszę cię, przynieś tylko te stożki takie szesnastkę ustawimy tu. A ja im pomogę bramkę przesunąć, dobra? Więcej jest jakich plasków? No to dawaj tylko tak. Tam jest szesnastka? Jesteś pewny? Karol, to przestaw jak trzeba. Dobra, panowie. piętnaście minut mamy dla siebie, żeby przygotować się tam do trenera, do treningu strzeleckiego. Zaczynamy tutaj. Jest góra, mniej więcej w środek tego kwadratu, ode mnie na chwyt. Lewa noga z trenerem, tak? Trzy razy zmienimy stronę. I jedziemy. Tak jest. I klep. Tak jest. Troszkę do przodu, troszkę do przodu, żebyś nie siedział w tym kwadracie. Moment wycofania. Jedziemy. Cztery. Tak jest, brawo. Cztery na brzuszek. A to znowu jesteś tutaj w tym kwadraciku. Masz piłkę jedną, drugą, czekasz na sygnał, wycofanie i masz piłkę ode mnie i od trenera. Dwa uderzenia są, ok? Raz i jest. Tak jest. Jak za daleko wycofuję, szukam ustawienia, brawo. Tak masz. Przyjęcie. Nieraz to się zdarza w meczach, tak? Że dajemy złe zagranie, jak najszybciej do tego trzeba się ustawić i jest piłka ode mnie uderzona. Czyli grasz do mnie, ja przyjmuję szybkie twoje ustawienie, uderzenie. To samo masz od Adama z trenerem i dopiero zmieniamy dwójkę. Szukacie dokładną piłkę do nas. Jesteśmy? Jedziemy, dawaj. Tak, tak, czekaj, czekaj, tak. I teraz, go! Brawo! Lepsze przyjęcie. O, jestem! Tak jest, brawo! Kontroluj ostatnie, jak wycofuję Adaś, patrzę, gdzie jestem i wtedy reakcja. Tak, brawo, brawo. I jest. Dobre, Tomek, brawo. Dlatego byłem spokojny, jak widziałem, że to ty kopiesz.
Dawaj! Brawo, Adaś. Karol, jakbyś rzucał ręką, to bym się bał, ale wiesz. Mogłoby być różnie, ale... Tak jest. Tak, tak, tak. Brawo, Michał! To, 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 dobre. Brawo, Adaś. No zobacz, umiesz, zobacz, leciałeś. No, widzisz? Wcale nie jest taka ciężka. Nawet po tej baklawie, zobacz. No dawać, dawać, panowie, minuta została na zero. Zmieni, na tu. Brawo! Jednak jest konsekwentny. Nie zmienia. Brawo, Adaś. No nie ma rozegrania takiego. No jak nie, to jest taka mała owieczka. Tak jest. Daniel, już rozgrzani jesteśmy. Można w bramkę. Dawaj! Adaś, to on już się ustawiał do tego, żeby tutaj uderzyć dwa dni. Brawo, Matys Góra! Super! Ale trener będzie bronił.
Jest. A tu i tak przegrałem.
A to jest decydująca, to jest decydująca. No dawać, dawać, bo następna grupa będzie.
A co to jest na remis?
Jak przegrasz, to dwa. Aj, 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 no trenerze. Wycofaj, tak jest. Brawo, Adaś. Super, o to chodzi, brawo. Teraz wiesz, o co kaman?
Tak.
No to widzisz.
Ale trener się musi powstrzymać, co nie? Cały trening bez przekleństw. To mikrofon zobowiązuje.
Nie, ja po prostu taki jestem, tylko jak z tobą jestem, z... rozmawiam, to wtedy jestem strasznie nerwozny. <laughs>
Cieszę się, że w końcu trenerze te herbatki zadziałały, to jest spokojny.
Nie no, Mati prosił, żeby nie było za dużo. Pip, pip. Proszę? <laughs> Uważacie, że w moim słownictwie nie ma proszę, tak? A okej. Sorry, wy... Karol, sorry, wyrwało mi się. Dawaj, k***a, Matys! <laughs> Aj!